Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś zapraszam Was na krótką recenzję walizki transportowej Specna Arms Gun Case V dwa. Walizkę do recenzji udostępniła firma Gunfire. Walizka przychodzi do nas w dużym kartonowym pudle z nadrukowaną specyfikacją walizki. Sama walizka zapakowana jest dodatkowo w folię bąbelkową. Walizka mierzy tysiąc dwadzieścia na czterysta pięćdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt milimetrów z zewnątrz, a jej wymiar wewnętrzny to dziewięćset trzydzieści na trzysta siedemdziesiąt na sto dwadzieścia milimetrów. Walizka waży aż osiem i pół kilograma. Całość wykonana jest z wytrzymałego i dość giętkiego plastiku. Na górnej pokrywie znajdziemy kawałek rzepa z logo Specna Arms, do którego możemy przyczepić naszywki. Walizka zamykana jest na sześć sporych zapięć z przyciskiem blokującym uniemożliwiającym przypadkowemu otwarciu walizki. Posiada również cztery metalowe, ale nie stalowe montaże na kłódki, dzięki czemu możemy zabezpieczyć zawartość podczas transportu. Pokrywa posiada aż cztery spore zawiasy. Uchwyty transportowe znajdziemy dwa, jeden na dłuższym boku, a drugi na szczycie. Obydwa blokują się w dolnej pozycji, dzięki czemu ciężej je uszkodzić podczas transportu. Walizka posiada również dwa spore plastikowe kółka przydatne przy transporcie. A nawet mały zaworek do wyrównywania ciśnienia w walizce, przydatny gdybyśmy chcieli wziąć ją do samolotu. Po otworzeniu walizki możemy zauważyć, że pokrywa posiada uszczelkę. Na pudle jest informacja, że walizka jest wodoodporna, ale nie znalazłem takiej informacji na Gunfire. Wnętrze walizki wyłożone jest gąbkami. Pokrywa posiada falowaną gąbkę, która nie jest do niej przyklejona, a w dolnej części znajdziemy trzy warstwy gąbki. Dwie pierwsze już są nacięte, dzięki czemu możemy łatwo dostosować walizkę do naszych potrzeb, wyrywając kawałki gąbki i robiąc w ten sposób miejsce dla naszego sprzętu. W walizce zmieści się większość modeli karabinów szturmowych, a może nawet coś koło D M R, czy też karabin wsparcia. Klasyczne czterotakty będą jednak za długie. Porównując ją do pierwszej walizki Specny, która z wejściem tej na rynek została wycofana, to nowa walizka jest o czterdzieści milimetrów krótsza, ale za to pięćdziesiąt milimetrów szersza i czterdzieści milimetrów grubsza. Ich design zewnętrzny jest bardzo różny, więc w tym aspekcie decydują już gusta, ale wydaje mi się, że nowy projekt jest nadal nowoczesny, ale bardziej stonowany. Jak zaś będzie wyglądać po dłuższej eksploatacji? Z racji, że wygląda, jakby była wykonana z tych samych materiałów co pierwsza walizka, to sądzę, że na jej podstawie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Plastik jest dość miękki i pomimo tego, że walizka była użyta przeze mnie kilka razy, to wyraźnie widać na jej powierzchni wszelkiej maści zarysowania. Plus miękkości plastiku jest taki, że pomimo tego, że kilka razy mi upadła, to nic nie pękło. Jeśli chodzi o gąbki w środku, to o ile system jest fajny, bo można go łatwo ustawić pod każdą replikę, jaka się zmieści i jej akcesoria, tak po dłuższym używaniu luźna gąbka po prostu popękała w różnych miejscach i gdy wyciągniemy z niej replikę, to majda się bez ładu.
I o ile spełnia nadal swoje zadanie, tak wygląda to po prostu słabo. Aby tego uniknąć, polecam zostawić minimum dwie szerokości gąbki, jeśli to możliwe. Z racji, że wersję pierwszą mam już jakiś czas, to mogę się również wypowiedzieć nieco o ogólnym użytkowaniu walizki. Niezaprzeczalnym plusem takiego rozwiązania jest bezpieczeństwo przewożonego sprzętu, ale nie jest nim wygoda. Walizka jest duża, ciężka i nie mieści się w każdym bagażniku, choć z tym w nowej wersji powinno być łatwiej, bo jest krótsza. Niemniej zajmuje sporo miejsca, przez to gdy jedziemy na grę w kilka osób, to może znacznie utrudniać spakowanie się do auta. Plusem jest na pewno fakt, że można ją wrzucić na bagażnik dachowy, jeśli taki mamy. W takim razie dla kogo jest to produkt? Na pewno dla kogoś, kto posiada bardzo drogi sprzęt, który chce chronić w transporcie. Dla kogoś, kto jeździ na bardzo duże gry, gdzie sprzęt graczy nieraz zwożony jest zbiorczo do baz ciężarówkami, oraz dla kogoś, kto ma w planie podróżować ze sprzętem za granicę, nawet samolotem. Dla reszty graczy poleciłbym miękkie pokrowce, których Specna w swojej ofercie ma kilka modeli. Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, co sądzicie o walizce z odcinka, a jeśli już z niej korzystacie, to jak wam się sprawuje. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.